Siema, widzowie. Już serio to nagrywam długo. Znaczy próbuję to nagrać, bo nie wiem, cały czas mi coś nie wychodzi. Czekajcie. No, więc tak to wygląda. To... Teraz tu będę mieć podgląd do serwera różnych, różnych tych. Mam podgląd? Jezu, jak to szybko się ten robi. No to ma opóźnienie z, nie wiem, z pięć sekund. Nie, dwie, <laughs> dwie sekundy. Dobra. Trochę lagi są. Jest te sześćdziesiąt F P S-ów. Nikt mi nie zajął koloru, nikt. Jeśli jakbyście mogli, to d-, dalibyście mi tego, jakiegoś fajnego klienta. Na przykład Grima. Znaczy Grim jest fajny, ale płatny. Bo Grim to cheaty. Ja kupiłem. I to szybko tego beda trochę budowałem. Dobra, dobra. Teraz zbieramy na mieczyk. E, mieczyk lepszy. O kurde, <laughs> chłop się do mnie buduje już. Ja się tutaj będę udawać, że go nie widzę. Ej, co jest? Co jest? Co to było? I mnie wywalił. Co to było? Aha, X D, dobra. Totalny X D. Jakie, co to jest za internet? Ej! Ej, to jest, mi się coś z internetem dzieje. I czemu to są te mikrobedy? Czekajcie, ja muszę sobie... Ja nie chcę w to grać! Dobra. Solo. No.
Mam nadzieję, że teraz mi nie będzie lagować. To nie ma sensu, jak mi to ma lagować. Szkoda, że nikt nie wbija na live'a. O, patrzcie, trzy, cztery, pięć. Tam pisze trzy, cztery, pięć? Tu pisze cztery, trzy, cztery, pięć na moim niku. Dobra. Chłop się teraz do mnie będzie budować. Co za chłop. Ty! Czekajcie, sobie łóżko muszę budować lepiej. Ty, chłopie! Nie posrało cię? Co to było? Ty. Ty czekajcie, regenkę sobie muszę kupić. Dobra, e, teraz T N T. Dobra, <laughs> no nie, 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 zostaw mnie. O kurde, o kurde. Deadny, no czemu oni tak tryhardują, nie? Dobra, czemu oni tak muszą tryhardować zawsze? Zaraz ci tam rozniosę, gościu. Do teraz T N T. Dobra, dobra, już beda mu rozwalam. Ej, on żyje czy nie żyje? Ty, on nie żyje! Gdzie on? Co jest? Gdzie co jest? Jak? Gdzie jest? Której? Co on robi? Dobra, ale kurde, ale łóżka nie mam już. Do... Nie. Znowu. Się boję. O, nie, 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 nie. Co jest? Ledne. Kurde. Jaki kolor? Żółty. No, nie najgorzej.
Dobra. I tamten typ jest? To jest jaki? To jest zielony. Zielony nie ma. Żółty to tamten jest biały, to lecę do niego teraz. Nie! Nie dorzucę, nie dorzucę. Nie dorzuciłem. To fajny skill. To fajny skill. To ja już ani jednej rundy nie, <laughs> nie wygram chyba. Teraz lepiej to muszę zrobić. O, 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 dobra, dobra. Dobra, łóżka, łóżka nie ma. Kurde! Loa musiał mieć strasznego. Jest to serio strasznego loa musiał mieć, żeby przeżyć, bo... Dobra, teraz wełnę kupię. Się buduję do nich. Do kogo się mogę budować? Tam pod jaksy idę. Nie, <laughs> nie gadaj, no prawie, żebym tam zginął. Dobra, ten biały już deadł. Dobra. Żeby wstydu nie było, to chociaż speed bridge'em. Ulepszenia. Regenka. A dobra, ja kupiłem jakieś generatory. Ej, dobra, ale mi teraz szybciej z tego leci ten. Ja. Nie. Nie, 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 nie. Nie idziesz do mnie, gościu. Mam zadzwonić po tatę, czy o? O kurde, dobra, dobra, dobra. Chodź, śmieciu. Jest! Jest, jest, jest! Zabiłem, zabiłem.
Dobra, teraz to. Siekierka. To. Dobra, jeszcze koksę se kupię. Znaczy jabłka. Trochę laguje. Czy z łóżka nie? Nie. Takie dźwięki są dziwne. Dobra, teraz T N T. Dobra. Teraz do kogoś... Aha, dobra. <laughs> Super lagi. Craft Cube. Craft Cube. Te lagi to trochę są złe. Ja do kogo mogę iść? Dobra, to się po prostu buduję na środek po emerald, że iść. Żebym teraz się nie wywalił, mam dużo rzeczy dość. No nie, nie, nikogo nie ma, nikogo. Nikt mi się do bazy nie włamie, nie. Dobra. Nie, co jest? Klawisze pomyliłem. Dobra. Totalne G G. Co ty tu robi wszystko, no? O, dobra. Trzy. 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 Trzy, jedenaście mam, jedenaście mam. O, i tak coś pojawiły akurat. I żebym teraz się nie wywalił. Dobra, dobra. jedenaście szmaragdów. Tu sklep, to ten, to, y, to. To. Jeszcze knockback sticka bym sobie kupił. Ile tego złota mam? Ja nie mam tych. Kurde, nie stać mnie. O kurde! Ktoś do mnie idzie, ktoś do mnie idzie. Ten śmieć. Chodź, ja się nie boję, się nie boję. Tak szczerze, to sobie jeszcze do mnie podejść. Ja mam tu gdzieś.
O kurde! Ja już nie, już mam po łóżku. Trochę internet, trochę internetu tutaj nie ma, ale... Nie. <laughs> Nie, no nie! No wygrałbym to! Śmieciu. Jak ja mam wyjść z tej rundy, halo? Nawet nie mogę, o, emeraldy. Hmm. Dobra, teraz się zagram, nie wiem. Yy, trójki się zagram. Aha, dobra, to tak laguje, nie? No i super. Nie, no te lagi to sobie... Co to jest? Aha. Zielony. Nie wiem, czy teraz nie będę kończyć tego live'a. Się nie opłaca z takimi lagami grać, ja wiem, że te lagi są tylko przez live'a. Se ustawiłem na jedne z najlepszych ustawień. Może nie najlepsze, ale dość dobre. Roko. Czemu ten typ się nazywa jak mój pies? Czemu ten typ się nazywa jak mój pies? Halo. Ja sobie, mój pies się nazywa Roko. <laughs> Czekaj, te teksturpaki to ten... To co, to, to, to są jakieś fajne teksturpaki? Nie opłaca się, bo monohurtka mam, no hurtka mam teraz. Dobra, te lagi! Dosłownie to jest takie wkurzające, nie? Ja najmniej lubię chyba te e, teamowe. Żółtych nie ma w ogóle. Mordo, ogarniaj trochę. Dobra. No weź obuduj te łóżko trochę. Dobra. Teraz speed bridge'em. Mam nadzieję, że mi wyjdzie ten speed bridge. Dobra, nie będę tak ryzykować.
No dobra. No, daj te emeraldy. No nie, no mnie cofa normalnie. To nie ma sensu, jak mnie ma tak cofać. No, super internet. No, przepiękny. Przepiękny ten internet. Nie, dobra, kończę live'a. Po tej rundzie. No co tu się dzieje, no? No co się dzieje? No. Mhm. Nie, dobra, nie ma sensu robienia tego live'a.